Jolanta Maria Dzienis. Mgła. Dzisiejszy ranek obudził mnie ciszą. Umilkł wiatr, nie słychać też samochodów. Wstać trzeba, nie dać się snom ukołysać. Życia za mało, każdej chwili szkoda. Mgła za oknem, kłębi się wata szklana. Snuje się, kolory światłu zabiera. Wzrok w niej grzęźnie, cofa się pokonany, granice między światami zaciera. Rzeczywistość cicho czeka za drzwiami. Wyobraźnia chce zatrzymać mnie w domu, choć lęk ciągle niewiadomym się karmi. Nie dam się więcej zastraszyć nikomu. Krok za krokiem pokonuję obawy, przeciwko światu ustawiam się sztorcem. Tu nie potrzeba szczególnej uwagi, przecież za chwilę zaświeci znów słońce. Czytał Bogdan Dmowski.